Dzień dobry. Odkryłem dzisiaj, że mam w sobie takiego drugiego ja. Ja za i ja, takie drugie ja, takie inne ja. I takich nas jest dwóch, nie? Rano wstaję i jedna połowa mojego ja mówi, ty załóż coś fajnego, coś lekkiego.
A druga półkula mówi, debilu, masz swoje lata, zima jest, załóż coś ciepłego.
I to samo miałem, czytając dzisiaj newsy. Jedna połowa mówi, jesteś za,
A druga połówka mówi, no nie, no to są jaja.
A chodzi o dobrą wiadomość dla antyszczepionkowców.
Bo nie będą ich na siłę szczepić, bo im braknie szczepionek. Braknie im.
Ponieważ
Janda i Miller zostali szczepieni na chwilę. Przepraszam, zostali zaszczepieni na siłę.
Znaczy nie na siłę, oni to tłumaczą, że są ambasadorami tych szczepień, prawda?
Oczywiście, ambasadorami. Kontrola wykaże, czy ambasador był wybierany w ramach castingu, czy w ramach notesu rektora, czy tam jakiegoś innego dyrektora, nie? Cholera mnie bierze. Czarek Pazura, Czarek też przecież jest ambasadorem, ale powiedział, że czeka w kolejce, będzie się szczepił dopiero jak będzie kolejka jego będzie, bo to można w kolejce zaczekać, a nie, że pierwszy się leci do szczepienia. I to jeszcze takiego chorobliwego, co nie wiadomo, co z tego szczepienia może wyniknąć.
Pan minister Dworczyk twierdzi, że w szpitalu uniwersyteckim w Warszawie doszło do bardzo poważnego nadużycia.
Polegającego na dopuszczeniu kilkunastu osób spoza grupy zero.
A to, wiadomo, jest skandal, bo no muszę się zgodzić tutaj sam ze sobą w tym przypadku, bo w grupie zero, wiadomo, jest tylko jeden <laughs> Zbyszko z Ziobrańca.
Zrujnowali pojęcie wspólnego dobra narodowego. Zrujnowali.
Co to znaczy zrujnowane wspólne dobro narodowe? Już tłumaczę. Na przykład Stadion Narodowy jest takim zrujnowanym wspólnym dobrem narodowym.
Ale tam przynajmniej na stadionie już 70 osób korzysta, a nie kilkanaście. 70. I wiadomo, że nie statyści.
Pani Janda napisała, że jest królikiem i że jest z tego dumna.
Ona królikiem, Playboy by się uśmiał.
No faktycznie z tym królikiem to chyba trochę przesadziła pani Krystyna.
Co, jak młodziutkie lekarki by się zaszczepiły, to one by se napisały, że są króliczkami? W sumie mogłyby napisać.
Czemu nie? W sumie Leszek Miller zaszczepiony, to już by Playboya miały.
A takie szczepienia trzeba skromnie przyjmować, bez wiwatów, bez flachy, bez flaszy.
Flesza. Czy wy widzieliście, żeby na przykład, nie wiem, Jarosław Skaczyńca się chwalił na jakimś Facebooku, że się zaszczepił?
Nie widzieliście.
Nie, nie widzieliście. I czy to znaczy, że on się nie szczepił?
Nie.
Ale to na pewno znaczy, że on nie ma Facebooka.
Ale mógłby mieć, bo jakby chciał, to by mu Orlen kupił.
A czy członkowie rządu się szczepili, to nie wiem, ale wiem, że za PRL-u było takie powiedzenie, że
klasa robotnicza pije szampana ustami swoich przedstawicieli. W sumie myślę, że ten uniwersytet magiczny, medyczny to nie miał nic złego na myśli.
Błąd popełnili.
Bo nie powinni Krystyny Jandy byli szczepić.
Całej afery by nie było, jakby Zenka Martyniuka zaszczepili.
Bo dobro narodowe trzeba chronić. Skręcam w prawo.
Dziękuję bardzo i dobrego dnia wam życzę.
I tu się zgodzę sam ze sobą.
I dużo pieniędzy w nowym roku.
Na mój Patronite, żebyście wpłacali. Linki w pisie, w opisie.